Trybunał Konstytucyjny uznał, że artykuł sto trzy Kodeksu Pracy jest niezgodny z ustawą zasadniczą. Zakwestionowany przepis będzie obowiązywał jednak jeszcze przez dwanaście miesięcy. Czas ten ma pozwolić na przeprowadzenie prac związanych z jego nowelizacją. Wspomniany przepis miał teoretycznie ułatwić pracownikom podniesienie kwalifikacji zawodowych, ale według Trybunału jest zbyt ogólny. Jaki będzie wpływ zniesienia artykułu sto trzy Kodeksu Pracy na przedsiębiorców i pracowników?
Z dniem dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku utracił moc artykuł sto trzeci Kodeksu Pracy. Utrata mocy obowiązywania tego artykułu wiązała się z wydaniem orzeczenia przez Trybunał Konstytucyjny trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dziewiątego roku. W związku z tym, że odroczono utratę obowiązywania mocy artykułu sto trzeciego, utrata właśnie nastąpiła nie bezpośrednio po ogłoszeniu orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, ale właśnie dopiero z dniem dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego. Utrata mocy obowiązywania tego artykułu miała dodatkowo konsekwencje, a mianowicie utratę także mocy obowiązywania wszelkich aktów prawnych wydanych w oparciu o ten artykuł, a tym samym także rozporządzenia, które do tej pory określało zasady podnoszenia kwalifikacji zawodowych przez pracowników.
Wobec braku stosownych regulacji kodeksowych, podstawą określającą wzajemne prawa i obowiązki stron w zakresie realizacji dokształcania będzie umowa. To pracodawca ma zdecydować o jej treści. Może zagwarantować pracownikom urlopy szkoleniowe lub płatne zwolnienia z pracy. Problem powstanie wówczas, gdy przedsiębiorcy zaproponują pracownikom mniej korzystne warunki umów niż te gwarantowane dotychczas przez artykuł sto trzy Kodeksu Pracy. Jeżeli uchwalenie nowych przepisów będzie się przedłużać, może to wpłynąć niekorzystnie na proces podnoszenia kwalifikacji zawodowych przez pracowników.
Brak takich wytycznych na motywację czy demotywację pracowników będzie miał w zasadzie wpływ tylko wtedy, kiedy przyjdzie do nas szef i powie: słuchaj, taki przepis przestał istnieć, od dzisiaj nie ma szkoleń, nie ma systemu motywacyjnego. To jest, to jest jedyna, jedyna kwestia, kiedy wpływ y, tych przepisów może tak naprawdę na to, na to wpłynąć. Ja um, uważam, że jednak w większości pracodawców zależy na tym, żeby mimo wszystko pracownicy byli motywowani, um, żeby posiadali jakieś określone ścieżki, ścieżki rozwoju, dlatego że um, tak naprawdę pracownik niezadowolony, czyli, czyli taki, któremu zabierzemy możliwość rozwijania umiejętności, zabierzemy mu ten system motywacyjny, on automatycznie będzie nam gorzej pracował, w skrajnym przypadku będzie się rozglądał za taką pracą, gdzie ten system motywacyjny będzie.
Od jedenastego kwietnia brak jest jakichś szczegółowych przepisów, które by określały zasady podnoszenia kwalifikacji zawodowych.
Jest to jakieś utrudnienie zarówno dla pracowników, jak i pracodawców. Jednakże należy stwierdzić, że obecnie nie ma zakazu zawierania takich umów. Tym samym mogą zarówno pracodawca, jak i pracownik zawrzeć umowę dotyczącą podnoszenia kwalifikacji zawodowych, jednakże kwestię tę będzie regulowało właśnie ta umowa. Będzie to umowa cywilnoprawna, z zastosowaniem oczywiście określonych zasad prawa pracy, gdyż każda umowa łącząca pracownika i pracodawcę, oprócz tego, że spełnia wymagania ogólne dla wszystkich umów, musi także spełniać wymagania z zakresu prawa pracy.
W myśl usuniętego artykułu sto trzy Kodeksu Pracy pracodawca miał ułatwiać pracownikom podnoszenie kwalifikacji zawodowych. Odbywało się to jednak na podstawie odpowiednich aktów wykonawczych, które według sędziów Trybunału funkcjonowały w oderwaniu od Kodeksu Pracy, bo przepis był źle napisany.
Dotychczas obowiązujące rozporządzenie przyznawało prawo do urlopów szkoleniowych, a także prawo do zwolnienia z pracy na czas uczestnictwa w zajęciach. Dodatkowo można było także na przykład opłacić koszty tych szkoleń, koszty dojazdów, koszty podróży dotyczące właśnie tych szkoleń. Obecnie jak gdyby nie ma tych przepisów, które te kwestie regulują, przy czym no, pracownik i pracodawca może to określić obecnie na podobnych zasadach, jak wcześniej obowiązujące rozporządzenie.